Sieciaki na wakacjach to piknik realizowany w oparciu o formułę opracowaną przez Fundację Dzieci Niczyje i Fundację Orange. dwunastego sierpnia zawitał on do Ogrodu Kulturalno-Edukacyjnego Miejskiej Biblioteki Publicznej w Katowicach filii numer czternaście.
Piknik Sieciaki organizujemy już któryś raz z rzędu, także nie, nie debiutujemy tym projektem. Współdziałamy prężnie z Fundacją Orange i z Fundacją Dzieci Niczyje i właśnie w oparciu o formułę opracowaną przez tę fundację organizujemy tę imprezę. Celem imprezy jest przede wszystkim edukacja młodych ludzi na temat internetu, bezpieczeństwa, bezpieczeństwa danych w internecie i staramy się uczyć po prostu dobrych zachowań. Zaprosiliśmy przede wszystkim dzieciaki, które biorą udział w naszej akcji cało, całowakacyjnej Lato z książką, natomiast oczywiście wszyscy są mile widziani. W pierwszym etapie obejrzymy sobie film pochodzący ze strony właśnie Fundacji Orange i Fundacji Dzieci Niczyje, dotyczący tolerancji i w internecie, a później przechodzimy sobie w plener i będziemy właśnie poprzez zabawę uczyć tego, co moglibyśmy zupełnie inaczej nauczyć, ucząc konwencjonalnie, tak? A sądzimy, że właśnie w tym, w tej formule dzieciaki lepiej zrozumieją, lepiej zapamiętają.
Sieciaki doskonale zdają sobie sprawę, jakie niebezpieczeństwa czekają na nich w sieci.
Na przykład jak są różne gry, to w grach może się ktoś na przykład uważać za inną osobę, a później może ktoś kogoś śledzić.
Mamy nowego kolega, on może się okazać e, jakimś e, złodziejem czy kimś.
Na przykład na e, Facebooku lub na G G, to takie właśnie, gdy tam może nam zagrażać różne niebezpieczeństwo.
Ideą pikniku było uwrażliwienie młodych użytkowników internetu na zasady bezpiecznego z niego korzystania, zwrócenie uwagi na takie kwestie jak anonimowość w sieci, bezpieczeństwo danych osobowych, bezpieczne pobieranie plików oraz przestrzeganie zasad dobrego wychowania.